Proszę o oczyszczenie tych kart. Witam, kochani, serdecznie. Witam na rozdaniu na wyjątkową pełnię księżyca piętnastego listopada. Eee, kochani, piętnastka jest to szóstka. W tarocie karta piętnaście jest to karta diabła, ale e, będzie to związane z pasją. Pełnia księżyca będzie związana z pasją, z siłą realizacji swoich marzeń, manifestowania. Także przyjrzyjcie się teraz, bo to jest jeszcze trochę czasu, dlatego celowo nagrywam um, te rozkłady już teraz, kilka dni wcześniej, dlatego żebyście się przyjrzeli, jak u Was zadziewa się z myślami, czy widzicie, że Wasze myśli się realizują, manifestują praktycznie z, na, z dnia na dzień, że wedle życzenia, wedle energetycznego życzenia pojawia się to, o czym myślimy w zasadzie nie przykuwając uwagi. Czyli to są myśli, które przelatują nam przez głowę i które puszczamy wolno. Przypatrzcie się temu, jak to teraz się manifestuje. Nie rzeczy, które manifestujemy usilnie, tylko rzeczy, które przez przypadek sobie pomyślimy i puścimy wolno. I dajcie znać, kochani, w komentarzach, dobrze? E, dlaczego? Dlatego, że właśnie chodzi o tą równowagę energetyczną. A do tej pełni księżyca energia będzie tak silnie wzrastać, że pamiętajcie, kochani, um, e, że um, naprawdę uważajmy na to, co myślimy, komu życzymy, komu co życzymy, komu sobie, co sobie życzymy, tak? Także przykuwajmy bardzo mocno do tego uwagę teraz, dobrze? No i zaczynam, kochani, od trygonu powietrza. Nie chcę, żeby był trygon powietrza wiecznie na ostatnim miejscu, choć chyba ja w sumie przeplatałam tam, nie? E, kiedyś, że było raz ten, raz ten, raz ten trygon, prawda? Także, także kochani, słuchajcie, e, co mogę Wam powiedzieć? E, dajcie znać, e, jak właśnie, jak przebiegają Wasze manifestacje. Nie co, tylko czy rzeczywiście zauważyliście, zauważyłyście, że tak się to dzieje. Także zaczynamy. I teraz to będzie taka wyjątko, wyjątkowy rozkład y, na tą pełnię księżyca, y, kochani. I y, zaczynamy. I właśnie mi wyszedł pustelnik, widzicie? Nabieranie mocy. Y, więc teraz tak, zaczynamy od wodnika, tak? I teraz tak, szansa, drogi wodniku, która przypada <laughs> Już mi wyskoczyło. Na ten miesiąc. Tak? Szansa. Mm, dobrze. Czego nie robić, wodniku? Czego nie rób? Czego nie robić? Dla wodnika na pełnię księżyca. Czego nie robić? Czego nie robić? Na pełnię księżyca. Czego nie robić? Na pełnię księżyca. Czego nie robić? Drogi wodniku, czego nie robić? Mhm, dobrze. E, co powinieneś, drogi wodniku, zrobić? Co powinieneś, drogi wodniku, zrobić? Mhm. Wodnik, co powinieneś zrobić w pełni księżyca i dookoła pełni? Co należy zrobić? Wodniku, co należy zrobić? Wodnik, wodnik. Co należy zrobić, drogi wodniku? Wodnik. Mhm. No pięknie. Mhm. To się. A. Dobrze. Mhm. Czego lub kogo potrzebujesz do pomocy? Czego lub kogo potrzebujesz do pomocy? Czego lub kogo potrzebujesz do pomocy? Mm. Mhm. <laughs> Ale jaja. I kochani, co ukaże Wam pełnia? Ale mi wyskoczyła karta. Co ukaże? Karta Sprawiedliwości. I rezultat na końcu. Rezultat. Patrzcie. I o tym właśnie mówiłam. Na samym początku piętnastego listopad jest pełnia, prawda? Widzicie? Piętnastkę w karcie diabła. To są moje stare, stare karty, które przeprosiłam. Może Wam gdzieś wyraźniej pokażę. Które przeprosiłam, bo niechcący je wyjęłam. A skoro pojawiły mi się, więc muszę, muszę je z powrotem pokochać, bo je po prostu odstawiłam i, i nieładnie się zachowałam do nich, bo o nich zapomniałam, a one mi na samym początku bardzo dużo pomogły, więc, więc z powrotem na jakiś czas je będę używać, po to, żeby, choćby po to, żeby pokazać wdzięczność za ich pomoc, za pomoc ducha tych kart. Um, Zaraz zobaczymy. Poczekajcie. Gdzieś tego diabełka tu miałam takiego wyraźnego. piętnasta jest, jest. Popatrzcie. Pasja. Widzicie? Nie wiem, czy go dobrze widać. Pasja, ale namiętność, ale również ubezwłasnowolnienie. Także pamiętajcie, co jest dobre. Dobrze. Zaczynamy. Ach, super. Kochani, szansa, która przypada na listopad dla Was, to ochrona w czwórce monet, ochrona własnych dóbr, stabilności finansowej przed czymś, przed kimś i takie, patrząc na resztę kart, spokojne zrównoważenie, w, zróżno, spokojne, zrównoważone postawienie warunków, wyjaśnienia sytuacji, postawienie granic, tak? Dlatego, że są tu u Was jakieś osoby w Waszym towarzystwie, nie wiem, to może mogą być partnerzy, partnerzy biznesowi, znajomi, którzy troszeczkę, ym, myślę, że nadwyrężają, szczególnie w Waszej energii, w Waszej dobroci, tak? I czwórka monet nie mówi tylko o sprawach finansowych, ale ym, również ym, taką ochronę swojej y, energetyki, tak? Zamknięcie na jakiś czas dla pewnych osób z Waszego otoczenia y, granic, aby więcej nikt lub coś nie drenowało Waszej energetyki. Więc em, słuchajcie, szansą też e, dla Was będzie również sprawiedliwa ocena, takie podejście sprawiedliwe do sytuacji, że nie tylko em, pieniądze są ważne, tak? Z drugiej strony, drugie tłumaczenie, że nie tylko, mm, że nie tylko finanse są najważniejsze, bo są też przy Was, kochani ludzie z przeszłości, tu mi się pokazuje, e, których z przeszłości, z którzy, na których Wy w przeszłości mogliście liczyć, którzy w przeszłości w jakiś sposób mogli Wam dużo pomóc, bądź wesprzeć Was dobrą radą, Energetyką, tak? Wysłuchaniem i warto do tych ludzi po prostu napisać, życzliwie podziękować, przypomnieć się, zapytać się o zdrowie. Dlaczego tak mówię? Bo pokazuje mi się tutaj też szóstka kielichów, karta z przeszłości, tak? Więc czwórka monet mówi niejako, jako czwórka sama w sobie, o dokonaniu mądrych, stabilnych, rozważnych wyborów, tak? Co najwyższe. Szansa, która przypada na ten miesiąc, na tą pełnię, to um, szansa wznowienia również jakichś emocji, które dla Was, popatrzcie, kicia mnie podrapała, widzicie? Była tutaj ze mną, bawiła się i, i ten, no pokażę Wam później, wyślę Wam filmik na YouTube'a, no prześwietna, <laughs> przekochana, no. E, I słuchajcie, em, co miałam powiedzieć? E, aha, e, szansa odzyskania emocji, szansa odzyskania dobrego samopoczucia e, u Was um, i emocji, które w jakiś sposób pomagają Wam, przepraszam, się ziewać zachciało dosłownie, które pomagają Wam w jakiś sposób um, stanąć na wysokości zadania, realizować swoje cele, dobrze się czuć, tak? Może to być na przykład fajna muzyka, lubicie coś takiego, że na przykład leci fajna muzyka w tle i Was po prostu rozpiera energia, więc naprawdę na ten listopad przyjrzyjcie się. Listopad numer w ogóle jedenaście, magiczne jasno słyszenie. Także w listopadzie wielu z nas będzie miało jasno słyszenie. Więc teraz tak, kochani, um, dobrze, dwójeczka, czego nie robić? Czego nie robić, kochani? E, nie zazdrościć, tak? Jeżeli ktoś ma czegoś więcej, lepsze, lepsze miejsce, lepsze mieszkanie, lepszą pracę, nie zazdrośćcie, bo jest to jednak emocja bardzo dobrze nam znana, tak? I nie do końca musimy ją wypierać z życia, ale, um, ale też o niskich wibracjach, tak? Myślę, że tutaj bardzo warto zwrócić uwagę na zdrówko. Nie przejadajcie się, kochani. Uważajcie na zdrową żywność, tak? Na, myślę, że tutaj by się przydało troszeczkę podejść zdrowiej do, was, do własnego żołądka. Ja tu nie mówię o odchudzaniu się, ale o zdrowym podejściu do waszego ciała, tak? Czyli zastosować jakieś warzywka, nie wiem, coś takiego, co wzmocni po prostu wasz immunosystem, system immunologiczny, tak? Um, słuchajcie, Czego nie robić jeszcze? Nie negujcie swojej siły, tak? Nie negujcie tego, że wy coś potraficie. Nie negujcie siebie, że, że wam się nie chce, bo możecie naprawdę wiele, tak? Najważniejsze, słuchajcie, właśnie w tej karcie tutaj, czego nie robić, nie zostawiać swojego stanu emocjonalnego gdzieś tam, gdzieś tam, tylko naprawdę tym stanem emocjonalnym się tutaj zająć, tak? O czym właśnie mówi y, y, odzyskanie swoich dobrych emocji, tak? Wiary, wiary, emocji, dobrych emocji, wiara, um, manifestacja, afirmacja, tak? Coś, co daje, e, słuchajcie, e, siłę. Teraz tak, e, kochani, co powinniście zrobić? I mam tu właśnie kartę świata i szóstkę kielichów. Myślę, że tutaj jest szansa naprawdę na znalezienie swojego miejsca na tym świecie, we wszechświecie. I najprawdopodobniej to mogą być osoby z przeszłości, z którymi wy, które Wam w jakiś sposób pomogą, mogą Was wesprzeć dobrym słowem, dobrą energetyką, bo to też jest ważne. Wcale nie trzeba dużo gadać, nie? Tak jak ja teraz peplam, nie? <laughs> Ale dobrą energetyką, naprawdę, bo to jest bardzo ważne. I obecność osób bliskich, osób trzecich, innych osób, ale osób, z którymi Was łączyła jakaś fajna nić porozumienia, warto z tymi osobami się spotkać, tak? Bo te osoby mogą Wam w pewnym sensie ofiarować tak jakby jakąś opiekę, tak? Są to osoby ewidentnie z przeszłości bądź e, z rodziny, tak? Dla wielu osób z rodziny, tak? Mm, myślę, że Wy kogoś spotkacie lub y, zawiążecie, dla wielu z Was będzie zawiązanie jakiejś tutaj znajomości, właśnie tak jakby powrót do przeszłości. Ta osoba z przeszłości może do Was naprawdę pukać. To będzie bardzo dobry przyjaciel. Ja nie mówię tutaj o partnerstwie, o zakochaniu, ale um, o takim, słuchajcie, o takiej przyjaźni. Ta sytuacja z przeszłości, ta osoba z przeszłości, tak, pomoże Wam we wzroście Waszej samoświadomości. Bo um, o czym ja mówię? Pomoże Wam również energetycznie, tak jakby wzmocnić Wasz sukces materialny. W jakim sensie? Może powiedzieć po prostu coś, tak jakby nagle u Was coś kliknie i powiedzieć, kurde, nagle wskoczyło. Kurde, to jest to. Wiecie, wiecie jak to jest? Czasami jest tak, że to jest magia. Magia się dzieje, my często tego nie widzimy. Dopiero ktoś, kto stanie i powie jakieś słówko i nagle to taka czerwona lampka się zapala. Dla osób świadomych, tak? Dla osób świadomych, tak? To też, kochani, I um, słuchajcie, tutaj też w jakiś sposób um, ta osoba, ta przeszłość, osoby z przeszłości, sytuacje w jakiś sposób właśnie dadzą Wam to bezpieczeństwo emocjonalne. I te osoby dawają Wam w jakiś sposób bezpieczeństwo emocjonalne, gdzie Wy czujecie, że nagle płyniecie na fali. Będziecie czuć, że płyniecie na fali, tak? E, pokazuje mi się tutaj też praca, w której już w jakiś, w jakiś dłuż, od jakiegoś dłuższego czasu jesteście. Czeka Was jakiś tutaj mimo wszystko sukces, awans, sukces materialny, tak? Natomiast bardzo ta karta mówi o tym, żeby nie trzymać się tego, co stare, ale nie chodzi o ludzi, jak o własne jakieś emocje, ograniczenia, odsuwanie się od tych osób, które de facto w jakiś sposób właśnie Was mogą podtrzymać, tak? Wzmocnić Waszą energetykę. I teraz, kochani, tak, dla wielu z Was będzie tutaj też jakaś rozstrzyganie sytuacji, um, rozstrzyganie sytuacji prawnej, jakieś prawne sytuacje z osobą z przeszłości, z osobą z rodziny, ze własnego związku, tak? Gdzie potrzeba będzie tutaj naprawdę spojrzeć zimno, logicznie i praktycznie na całą sytuację, tak? Świat może Was kusić również przez internet. Tutaj ja widzę kontakt z osobą, słuchajcie, z przeszłości przez internet. Też tak może być. I kochani, i teraz tak. <sighs> Słonka moi. Czego lub kogo potrzebujesz do pomocy? Potrzebujesz dokonać wyboru, bo karta bliźniąt to mo- może być ktoś spod bliźniąt, ktoś, kto ma ascendent w bliźniętach, niekoniecznie znak, może Wam w jakiś sposób pomóc, tak? Ale podjęcie decyzji, słuchajcie, i wybór, podjęcie naprawdę w końcu wyboru mm, w stosunku do tego, co jest dla Was ważne, a co jest dla Was najważniejsze, co tak naprawdę u Was gra priorytet w życiu, a co już jest nieważne, i dokonać wyboru, bo dwóch strok za ogon nie da się, kochani, trzymać. Nie da się trzymać. Więc tutaj naprawdę może Wam pomóc ktoś spod znaku bliźniąt albo zreflektowanie się i dojrzenie do tego, aby mm, dokonać tego wyboru. Słuchajcie, Należy tutaj też, tak jak tu mówiłam, ochrona swoich um, pieniędzy, dóbr, emocji w czwórce monet. Ochrona. Dlaczego? Bo tutaj jest ktoś, tak jakby właśnie mówię, ktoś na Was tutaj żyłuje i ktoś tak jakby w jakiś sposób Wy od kogoś, od czegoś jesteście uzależnieni, tak? Nie potraficie podjąć decyzji, nie potraficie odejść, bo boicie się na przykład, że nie dacie rady finansowo, tak? Albo bo boicie się, że spotkacie gorszego, bo boicie się i tak dalej, więc tak jakby jest tutaj wasze, jakby słuchajcie, wasza e, droga, że tak jakbyście po prostu um, jedną nogą byli po lewej stronie i jedną nogą po prawej stronie. I o czym mówię? Tutaj ta ostrożność w, inwesty- w inwestycjach, o której mówi karta, Wam się też przyda. Dlaczego? Bo ktoś też może właśnie żyłować, troszeczkę, myślę, że wykorzystywać finansowo, tak? Więc no, pamiętajcie, że będziecie poznawać teraz nową energię, wszystko co nowe, tak? I um, branie też pod uwagę, słuchajcie, da, branie pod uwagę i analizowanie sytuacji, w, w której się aktualnie właśnie znajdujecie, tak? Co dla, co jest dobre, czego niedobre, tak, takie właśnie taka zdrowa analiza sytuacji. Co Wam przynosi radość, co Wam przynosi smutek, tak? I taki właśnie, słuchajcie, um, rozkminianie, tak? I teraz słuchajcie tak, co ukaże Wam pełnia? I tu karta sprawiedliwości, czyli jak podejmowanie kroków prawnych, znalezienie się w miejscu, gdzie naprawdę będziecie musieli w oparciu o surową logikę i dostrzeżenie rzeczy, których próbujecie unikać, bo mam wrażenie, że to jest próba unikania czegoś, próba, wy to widzicie, ale jednocześnie nie chcecie tego widzieć i w oparciu o to będziecie po prostu um, podejmować jakieś um, decyzje, e, dokonywać wyboru. Również dla wielu osób jednak to jakaś spłata długów się też pokazuje, spłata, spłata jakichś długów, tak? I tak jak wy, tak jakbyście się otrząsnęli I w końcu będziecie postępować sprawiedliwie, tak? Bo karta sprawiedliwości jest to wezwanie do uczciwego postępowania, nie tylko wobec innych, ale również wobec siebie. Bo, kochani, jeżeli nie da się uczciwie postępować, to niestety karma przyjdzie i będziecie, i karma przyjdzie i będziecie mieli zapłatę, tak? Więc pamiętajcie, kochani, o, o szczerości, o właściwym postępowaniu, nawet wobec siebie. To nie o to chodzi, żeby z czegoś rezygnować, tak? Bo na przykład kobitka ma męża, który za przeproszeniem ją poniewiera, no i gdzieś tam się po cichutku pisze es em esy z fajnym panem, ale ty zostawisz tego fajnego, grzecznego pana na rzecz tego gnojka, który tobą poniewiera, tak? Bo uważasz, że to sprawiedliwe. Nie! Ty masz właściwie podejść. Chłodnym okiem ocenić, co daje ci radość. Jeżeli wiesz, że ten ktoś, kto cię napierdziela, kto tobą pomiata, cię oszukuje i tak dalej, nie da się jednak go z-, nie da jednak się tego przepracować. Nie da się zmienić jego zachowania do ciebie. To nie mówię, że jego zmienić, ale również jego zachowania w stosunku do ciebie, to co robisz? Zostawiasz palanta, po prostu kopiesz w dupę, tak? Czy tam palantynkę, tak? I kopiesz w tyłek. <laughs> Więc to nie o to chodzi. Karta Sprawiedliwości mówi o właściwym wyborze. A to nie znaczy, że właściwym wyborem jest zostanie przy palancie, tak? Więc kochani, tak to właśnie wygląda. To pełnia bardzo mocno, e, słuchajcie, Wam ukaże, że potrzebna w jakiś sposób jest też Wam pomoc. Prawna, przyjacielska, kogoś z przeszłości również, tak? Więc, e, więc kochani, tak samo, e, wiecie, do Waszej wiary, do waszego, do Waszej decyzji, tak? Do Waszych podjętych decyzji, tak? Będzie również odpowiednie wynagrodzenie od świata, więc pamiętajcie, kochani, tak? Co tutaj bym o zdrówko radziła? Oczyścić organizm. Widzicie? Drugi raz mi się to pokazuje. Wzmocnić system immunologiczny, oczyścić organizm, tak? No i słuchajcie, karta rada, żeby um, wasza postawa była zrównoważona. E, rezultat, diabeł, właśnie o tym mówię, diabeł. Rezultat to jest to po prostu tak jakby właśnie tutaj ta pełnia ukazuje, zobaczcie, życie na uwięzi kogoś, czegoś. Być może to mogą być tylko myśli, być może dla wielu na przykład osób może być taka e, życie na uwięzi es em esowej, bo to tylko w sumie do tego się człowiek przyzwyczaja, tak? Że mm, W realu ma na przykład rodzinę, a na, w telefonie ma kochanka, tak? Ja nie mówię, że kochanka, ale w telefonie, tak? Więc to też może być, są różne typy uzależnień. Więc tutaj ta karta diabła mówi o pasji. Przemień uzależnienie, ym, strach, ym, nienawiść, złość na to, żeby z pasją podejść do działania, do afirmowania i realizowania Twoich celów z miłością. I to będziesz, kochanie, miał wodniku, miała sukces murowany. Także słonko, słonka moje <laughs> słonko. I zobaczymy jeszcze, kochani, kronikę Akaszy, co ma dla Was do powiedzenia na pełni księżyca, wyjątkową w byku. Bardzo silna pełnia, słuchajcie, bardzo seksualna w ogóle, pasjon, pasjonerska, pasja i w ogóle prawo wolności. Kurczę. Głównym prawem każdej jednostki jest wolność, Twoją też. Tylko istota wolna może manifestować pełnię ducha, z którego powstała i z którym jest połączona. Nikt nie jest w stanie odebrać Ci duchowej wolności, dopóki sam jej nie oddasz. Widzisz? Widzisz? Jeśli doświadczasz ograniczenia swojej twórczej mocy, manifestacji, <laughs> musisz odkryć, komu lub czemu oddałeś swoją wolność. I tyle w temacie. <laughs> Ja pierdziu, mam ciary. O, aż mi łezki idą. Wodniki, trzymam za Was kciuki i naprawdę dajcie łapkę w górę, jak Wam się podobało. Napiszcie w komentarzu koniecznie o tych manifestacjach, dobrze? A Was tymczasem ściskam serdecznie, kochani. Kocham Was, naprawdę Was kocham i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, a tak jak zawsze powtarzam, przede wszystkim zdrowia. Wszystkiego dobrego.